Widziałem cię w reportażu na, na YouTube, tak? No. A ja mówię, co ty gadasz? A on mówi, no, ale mówi, dobrze, żeś gadał.
To co, byłeś na tym? Na YouTubie?
No, no bo dojrzał mnie tam gdzieś
I no i, i co tam ciekawego?
kolega. No i mówi, że no, mówi, gdzieś reportaż miałeś, nie? Ja, a ja tak sobie, <laughs> no.
<laughs> Na żywo. <laughs> No i dobrze.
I mówię, no tak. I ten, mówi, że dobrze, dobrze, że od, odsłuchał cały, mówi, że dobrze.
Aha, to znaczy, teraz byś się wbijał na aktora, tak?
Nie no, na aktora to trzeba się urodzić, wiesz.
No jak nie?
Y, y, do każdego fachu trzeba się urodzić, czy...
No tak.
Y,
Ale słuchaj, Grzegorz, to nie tak, bo niektórzy już mają wrodzony talent i nie muszą się uczyć.
no właśnie. No tak, ja, ja takiego talentu chyba nie posiadam.
No, a nie, nie próbowałeś.
<laughs> Nie.
<laughs> To widzisz. To jednak może warto spróbować, co?
No wszystkiego warto spróbować, bo nigdy się, e, zawsze nic nie zaszkodzi, zawsze na korzyść wyjdzie.
No tak. No widzisz. <clears throat> A jak, jak z tą chałupą? A to, to mówisz co, w poniedziałek idzie, tak?
No bo byłem wczoraj u dyrektor tutaj, w, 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 gdzie burmistrz w tym, i powiedziałem, że iść i powiedziałem, że proszę panią, mówię, bo jedenastego grudnia dostałem już papier, że przydzielono mi mieszkanie.
No.
Dzisiaj mamy który styczeń i mówię, jeszcze ani umowy nie spisali ze mną, ani kluczy nie dali i dalej tak jak spałem na klatkach w piwnicach, tak dalej śpię w piwnicy.
Nie widzą, nie słychu. No.
I mówię, jak to jest, no. A ona przy mnie wzięła, ta pani zadzwoniła na, tam na kolejową i rozmawiała z tą panią Buską i się zapytała, co jest ten.
No.
Mówi, że, że prąd tam coś nie, nie działa, wiesz.
No ale ty wiesz, że licznik musisz ty. Bo licznik musi być na siebie, bo
Tak, ale tam w ogóle niby nowy budynek, nowy, nowy wybudowany w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
no.
A, a, a co do czego, to prąd niby tam był podłączony, a w ogóle nie działa ten prąd. I, i muszą przyjechać naprawić, ale oni to naprawia Olsztyn, to Nidzica nic do tego nie ma.
No, tylko Olsztyn robi.
No i Olsztyn mówi, ma jakiś swój, jakiś termin zlecony, jakąś datę.
Główna siedziba w Olsztynie jest.
No i ta pani dzwoniła i jak nie wiem, co rozmawiała, co mówiła ta pani Burska, ale jak odłożyła słuchawki ta dyrektorka, mówi do mnie tak, panie Grzegorzu, e, w poniedziałek będzie pan miał telefon z kolejowej, tam z A D M-ów lub we wtorek i y, będą z panem rozmawiać, to raczej będzie już umowa pisana i dostanie pan te klucze po niedzieli, nie?
No.
I mówi, a że pan to dzisiaj do mnie zgłosił, to ja od dzisiaj to będę pilnowała tego. I mówi, jakby w następnym tygodniu coś znów poszło nie tak, to proszę ponownie przyjść, to ja się tym jeszcze raz zajmę.
No. No.
No to w końcu tak liczę, że w następnym tygodniu pod koniec może już dostanę.
A to chałupkę dostanie, tak?
No tak, no ale...
A to, to parapetowa chyba musi być, nie?
Tak, no tylko kobietki będzie braknie.
A to tam kobietę my jakoś przyprowadzimy tobie.
<laughs>
Ale jaka? Młoda, stara, jaką chcesz?
Nie, na młode nie, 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 nie biję. czterdzieści lat mi wystarczy.
A, czterdzieści lat?
<laughs> Słucham?
czterdzieści lat?
No, no po co mi młodsza?
Ale to młodsza może lepiej. Młodsza może lepiej będzie się spróbować. Ale nie ma to jak do, dojrzała, nie? Kobieta.
E, ja tam y, młodszych nie chcę, bo taka dwudziestolatka czy dwudziestopięciolatka to mogła być, mogłaby być moją córką, a to, to dla mnie nie, nie, nie pasuje.
Wie co, co. No tak, to fakt.
I tak to jakoś się, jakoś się, no, wszędzie, no, tam przełażę całe dnie, bo e, czasami ktoś zaprosi do, do, do tego, e, do, na, na herbatę czasami ktoś nie zaprosi, to się przełazi cały dzień i, i tak, tak jakoś to idzie.
No i dobrze. No już chałupkę, ale to meble ci jakieś też muszę dać chyba, nie?
Nie, no, no mebli ja nie mam, ale tam e, e, w opiece tam jakąś już rogówkę ktoś chciał oddać, to, to ją przytrzymali, przytrzyma dla mnie i tam czasem tam, tam już i dużo tam znajomych powiedziało, że tam coś to, to mi da, to to mi da i tak.
No i dobrze.
To, to, to in, inna znajoma, czy tam znajomy, jeszcze inną rzecz tam, no i jakoś tam się e, pomału, tak.
Żeby się kręciło do przodu, nie?
No ale już się cieszę, żeby ten za tydzień wypaliło, że już dostanę te klucze i to umowę mi spiszą. No to już będę szczęśliwy, no bo będę miał ten kąt i później trzeba będzie pomyśleć jakąś telewizję.
No to normalne, kurde.
E, e, no bo bez telewizora, <laughs> żeby co, cokolwiek oglądać, coś patrzeć.
No i chuj, zawsze, zawsze mówię, poglądasz trochę, nie?
Tak, no i zawsze jakoś to będzie inaczej. No i do wiosny aby, a na wiosnę no to już tam e, to nie, nawet nie muszę szukać, bo ja już tam na wiosnę to już mam ogarniętą pracę, u trzech, czterech chłopaków mogę pracować. Tam sobie wybiorę jednego i <clears throat> bo...
A tu przy czym, jeśli można wiedzieć, co będziesz, co będziesz robił?
Słucham? No to sprawy budowlane. Budowlane.
No i dobrze, aby do przodu, nie?
Tak, no.
Jak się mówi, nie do tyłu, tylko do przodu.
A człowiek będzie pracował, to jak to się mówi, sam wiem z doświadczeń swoich, jak pracowałem, to, to o głupotach nie myślałem, nic do głowy nie przychodziło. A tak jak się nie robi, to właśnie z nudów rozmaite bzdury przychodzą do głowy, a później się idzie do więzienia.
No.
No.
O, do, do ciurmy, nie?
Tak.
I trzeba siedzieć znowu.
No ale już mi się to nie uśmiecha. Ja już swoje chyba odsiedziałem.
A chyba, ty jeszcze nie, ty jeszcze nie jesteś pewny, czy wszystko.
Ja już, ja już mam dosyć. Nie no tak mówię, ale no... Y, y, powiem tak, y, na pewno nie, nie dążę do, do tego, żeby iść, iść ponownie do więzienia, ale też no, z, też z doświadczeń swoich życia wzięte, to też tak jak ja to mówię po swojemu, więzienia i szpitala się też nie wypieram, nie?
No to, bo to różnie.
Bo różnie w życiu bywa i może być coś, dużo przypadków jest nieplanowanych, a, a wychodzi jak wychodzi.
No.
Przypadkowo po prostu.
No tak.
A, a też no, e, może, e, znaczy może, no raczej nie, nie powiem, że jestem głupi, bo nie jestem, ale, ale no, no już głowa po tylu latach więzienia to raczej nie, fun- nie funkcjonuje tak, jak powinno funkcjonować u normalnego człowieka.
Sprana trochę.
I,
I
no i tak mówię, jak, jak jest, no, życia wzięte.
życie wzięte. <laughs> To, no to, a co ty na spowiedzi jesteś?
Proszę mi zadawać pytania, odpowiadam.
Co byś to powiedz, to tak? Jakiś swój spowiednik? Chałupkę będziesz miał i gitara, nie?
No najważniejsze, no. Będzie gdzie się przespać, gdzie wykąpać, gdzie zjeść, gdzie ugotować, no to, to jest chyba podstawa.
No na pewno.
A nie tak jak teraz w piwnicy śpię i, Wstanę to nie wiem, za co się złapać, co ja mam zrobić, gdzie mam iść. No ale no, po nocy ludzie często do piwnicy schodzą, coś zostawiają, coś biorą, no i raczej uciekam.
To nie możesz napisać karteczkę teren prywatny.
<laughs> Nie, raczej nie.
<laughs> No co?
Bo tak to dla dwóch, pięciu, dziesięciu sąsiadów nie, nie będzie przeszkadzać, a zawsze jak...
No jak to się mówi, zawsze jakaś menda się znajdzie, nie?
Tak, no bo z, to zawsze tak było i tak jest, czy to jest na wolności, czy to jest w więzieniu, no.
No.
W więzieniu znowu się mówiło, zawsze jakaś kurczę, czarna owca na celi się znajdzie, no.
No, to fakt.
I że są jakieś nieporozumienia, zgrzyty.
<clears throat> Teraz myśl co dalej. Chata.
A co trzeba?
A ty zarejestrowany jesteś czy nie?
E, nie. Byłem zarejestrowany, ale no, tak jak mówię, e, ja e, większość życia tam spędziłem i ja tam e, nie, nie musiałem pilnować żadnych dat, bo tam administracja za mnie pilnowała i ja tutaj, e, no tak, ja tutaj nie zapomniałem, że kiedy ja mam się odhaczyć i nie poszedłem.
No, daty <laughs> podpisu. <laughs> No ale teraz, teraz es em es-a dostajesz.
E, no ale
Na telefon. Numer telefonu swój podajesz i ci es em es przychodzi trzy cztery dni przed podpisaniem.
no to wtedy ten, może i by przyszedł, nie pamiętam ten S M S, ale ja wtedy byłem w Gdańsku tam w pracy i no i mówię, że jestem w Gdańsku i mówi to, że proszę jakieś usprawiedliwienie, a ja nie, nie przyniosę żadnego usprawiedliwienia i mnie skreślili, a teraz,
To wracaj do domu, tak? To ci opowiedz, co ja w szkole jestem?
a teraz jak skreślą w zatrudniaku, jak się nie pójdziesz odhaczyć, odnotować, to karę cztery miesiące, cztery, pięć, zależy, do pół roku.
No i ile? Pół roku? Cztery? Ja nie, pół roku chyba. No ja nie wiem, nie, no tam się nie orientuję.
No a ubezpieczenie to załatwiłem w opiece, z opieki mam ubezpieczenie.
A.
I tak, i też się kończy zaraz to ubezpieczenie, trzeba iść następne załatwić.
Jakie ubezpieczenie? Jak jesteś zarejestrowany, to jesteś obligatoryjnie ubezpieczony.
Ale ja nie jestem zarejestrowany, bo jestem skreślony, mam karę.
A, to, to nie jesteś.
Nie jestem i mam ubezpieczenie, dlatego z MOPS-u.
Masz przy, przyćwierkaj rolkę.
Dziękuję. <laughs>
Grzegorz, dziękuję, to już ma pełne kieszenie.
E, e, a co ci mam, mam powiedzieć? No. E, je, ja nie mam pełnych kieszeni. Ani dziękuję, ani moniaków, ani nic. <laughs> Pustko.
Masz zapalniczkę?
Pustko.
Masz zapalniczkę?
E, mam.
No to już, już lepiej.
I to takie życie.
No niestety, życie. No też gotówkę zbieraj, to pojedzie z nami.
No powiedzcie kiedy to, a ile, ile gdyby tam było potrzeba.
Ile byś miał?
No tak, ale no ile byś nie miał, ja... A skąd ich mam wziąć? Ja, ja tam jakoś parę drobnych tam zawsze, no co, codziennie tam mi znajomi tam parę groszy dają. Tam na chleb, <laughs> coś do chleba. I wiedzą, że tam mam to astmę, ale i palę te papierosy, to e, na papierosy mówię, ci nie dajemy, no ale wiadomo, że ja je kupię.
No to nie pal.
Nie?
Ale ty sam palisz, tak?
Tak.
No, widzisz, kachu, kachu powiedział. Nie? O.
A ten ponad, <clears throat> ten ponad rok to mi, ja go gorzej odczu, odczułem niż ostatnie e, parę, parę lat więzienia.
Nidzica.
Tam, tam mniej miałem stresu i ten, niż te, ten rok, co tutaj ponad przebyłam na tej wolności, po tych, już mam dosyć tych klatek, tych piwnic. Rano trzeba uciekać z klatki, bo ludzie do pracy i do...
Ty. A tam przecież pustostan jest.
Gdzie pustostan?
Jest, jest, taki duży budynek. Tam miejscowo by się tak odszykował, że fu. Ja tym byłem.
No ale co? A to pewnie czyjeś to jest.
Pustostan.
No pustostan, ale...
Tam, tam, ale tam nie pisze czyje.
No kiedyś tak było, że ktoś wszedł w pustostan.
Ale nie, to jeżeli pisze, jeżeli jest ogrodzone i pisze teren prywatny, to wtedy tak. A tam kto chce to wchodzi, kto chce to wychodzi. Bo nie jest ogrodzone. Także wiesz, to, to jest jak to się mówi niczyje. Bo to jest pustostan.
No tak, ale no to...
Bo to jeżeli pustostan, to powinno być ogrodzone i powinno pisać teren prywatny, czy tam zakaz wchodzenia.
to...
Ale tam ani siatki nic nie ma. Tam jak widziałem, kto chce to chodzi.
A już przemęczę w tej piwnicy, co, co jestem i już myślę, że to już ostatnie dni.
No daj ci Boże. To także tak.
A jak... Ale jak...
Parapytu, na parapytułę szykuj.
Słucham?
Na parapytułę.
Ale orężadę, bo ja tylko orężadę piję.
Ja, ja orężany też, ja tam żadnych innych trunków.
No, no to jak tak się godzisz, to to elegancko.
Tylko zamrożona i dobrze gazowana.
Okej.
Gregory. No dobra, co to? Pewnie byś uciekał, nie? Zaraz.
Mnie się nie śpieszy. <laughs> Ja mogę tu stać do rana.
<laughs>
Czy ja tu stał, czy chodził całą noc, no.
No to widzisz. A tam, a tam u tego gościa odśnieżyłeś wtedy wszystko?
Jak, jak?
Odśnieżyłeś tego gościa tam koło żabki?
Tak.
I co, ileś by wycelował?
siedemdziesiąt złotych.
No, to jeszcze może być, siedem dych. To nie jest tak źle.
Ale tam jest, pani to tam ja nie,
No rano to tędy szedłem, to szok.
Jak mi sama da, to tam y, przyjmę, no bo wiadomo, ale tam nie, nie mówię, że ja tam chcę jakieś pieniądze, tylko dużo lat znam kobietę i zawsze dla mnie była taka, no, no dobra była dla mnie, no i my zawsze jak coś, to nie ma sprawy, żebym nie pomógł, zawsze pomogę.
No tak.
To nie znaczy, że musimy teraz cały czas płakać.
No to płakać co ty byś płakał cały czas.
<laughs>
O, patrz, taki kamping mieć, nie? Zobacz. Ty. No nie będę pokazywał rejestracji, żeby nie, nie było widać. O. Tylko że jakaś taka trochę kusa. Nie jest za duża. Nie wiem, na jedną osobę chyba. Jednoosobowa. <clears throat> Bo tu nie dość, że mała, no niska. To chyba dla tych, tych dla karakanów zrobiona jest. <clears throat> Także widzicie, widzowie, co się dzieje.
A jak to jest? Ci powiem, że
No być może, że dostanie to mieszkanie wreszcie. Już nie będzie się tułał po tych piwnicach całych. No a tam u niego byłem, to tam nie jest ciekawy, nie jest. No ale to nic. No, ale powiem, że przymrozek się bierze na noc. Także drodzy widzowie, pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się cieplutko.